Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo. O Jezu, a co to mi się włączyło? Coś mi się, słuchajcie, włączyło, przepraszam. E, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z wynikami rozdania na siedemset subskrypcji. Jak widzicie, filmik już został odpalony. Za chwileczkę będę dalej przechodziła do rzeczy. E, dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział, którzy zapoznali się z zasadami rozdania, ponieważ nie wszyscy będą brali, brani dzisiaj pod uwagę. Powód, tak jak powiedziałam, nieznajomość zasad rozdania. Jeżeli ktoś ma problem z oglądaniem filmików, słuchajcie, ja nie zmuszam nikogo do oglądania, to niech się chociaż troszeczkę wysili i pod filmikiem są podane zasady rozdania. To naprawdę dużo czasu nie zajmuje, a przynajmniej człowiek nie będzie wyeliminowany podczas losowania. Także mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe, jeżeli za chwileczkę przechodząc do programu zobaczycie swoją nazwę e, kanału, ale po prostu nie będzie spełniony, spełniona, e, spełnione zasady, które należało spełnić. Także troszeczkę się zakręciłam, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. E, kopiujemy tutaj link do filmiku, kopiuj. I teraz będziemy wklejać YouTube Random Comment Picker, stronka, z której będę korzystała. Wklejamy. Tutaj mamy komentarze siedemdziesiąt dziewięć, mamy start i ja trzymam mocno kciuki. Mam nadzieję, że za pierwszym razem będzie zwycięzca, który zechciał poświęcić troszeczkę więcej czasu i zapoznał się z zasadami. Losujemy i zobaczymy. Jeżeli będzie to osoba, która nie spełniła zasad, o, proszę bardzo, mamy zwycięzcę, Marta Zemkę. Gratulacje siedmiuset subów, kochana, teraz do tysiąca lecimy, biorę udział w rozdaniu. Marta, gratuluję Tobie bardzo. Ostatnio chyba masz szczęście, bo u którejś z dziewczyn również wygrałaś. Także jest mi niezmiernie miło, tym bardziej, że jesteś na, u mnie na kanale bardzo długo. Przybywałaś nawet, kiedy były live'y robione, także tym bardziej jestem zadowolona, że to właśnie padło na Ciebie. Kochana, ja czekam na Twojego maila do poniedziałku, do godziny dwudziestej. Jeżeli masz ochotę, możesz również na Instagramie, bo ostatnio obie siebie zaobserwowałyśmy, więc jeżeli nie chcesz maila, to napisz po prostu na Instagramie dane swoje do wysyłki i jeżeli zrobisz to jeszcze dzisiaj, czyli w niedzielę, to jutro w poniedziałek będę wysyłała paczuszkę, także paczka dojdzie wtedy szybciej.
Gratuluję Marcie, ale gratuluję również wszystkim, którzy chcieli wziąć udział i zapraszam na kolejne rozdania, bo kolejne będzie już niedługo, być może na siedemset pięćdziesiąt subskrypcji, być mo-, jeżeli za chwileczkę, wiecie, zaczną spadać te suby, albo na osiemset. Wszystko zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jeszcze raz dziękuję, gratuluję i Marta, czekam na twoją, Twojego maila, Twoją wiadomość na Instagramie. Pozdrawiam. Pa, pa.